Okej. U, o, o, mm. Mamy chyba fanowski teledysk dla Nexe zrobiony w Minecrafcie. Co jest grane?
O, jestem taki wściekły na tatę! Zakochałem się już w kilku dziewczynach, ale z żadną z nich nie mogę iść na randkę, ponieważ tata to ich ojciec! Oj, synku.
Walter White versus polscy animatorzy. No zaskocz mnie. <laughs> Jaki ładny Majki. Okej.
Mamy już nowe informacje odnośnie nowej rewolucyjnej infrastruktury.
Ja mam Prozura i dzisiaj krótka piłka, lecimy z ocenianiem waszych animacji, ponieważ jest to odcinek, który zawsze się dobrze ogląda, zawsze są ciekawe rzeczy i myślę, że dużo śmiechu. Obiecałem wam grafik kontra anime, wygrała raczej obvious opcja, ale chcę zrobić ten odcinek trochę większy, trochę dłuższy i trochę z większym przykładem do tego, żeby się bardziej po prostu przyłożyć i narysować każdy aspekt anime albo mangi, który mi się wydaje, że jest odpowiedni, ok? I taki konkretniejszy pojawi się w najbliższym czasie. A teraz bez zbędnego gadania, subskrybuj kanał, dołączaj na Discorda, wbijaj na Instagram, zostaw łapkę w górę i lecimy prosto do waszych projektów. A jak jesteś animatorem albo animatorką i chcesz się pochwalić swoimi projektami i wystąpić w przyszłych odcinkach, wysyłaj swoje projekty na prozure animacje małpa gmail kropka com bez muzy komercyjnej. Lecimy do pierwszej fajnej animacji. Nuta od Nexe? Czy ja cię dobrze słyszę? Z Legit?
To kwestia ambicji, mierzę tak wysoko, przewracam się jak frisbee.
Mamy chyba fanowski teledysk dla Nexe zrobiony w Minecrafcie.
Potrzebuję otocząc w głowie myśli, szybko się świeży spełnić to, co mi się przyśni.
Co jest grane? Nie będziemy słuchać całej piosenki. Nexe, pozdrawiam cię, bo kiedyś pamiętam, że robiliśmy parę rzeczy razem. E, no ciekawe, kurczę, grubo. Widzę, że przygotowana sceneria, przygotowany teledysk, ruchy postaci raczej w Mine Animatorze, ale mogę się mylić. Ten program też miałem sprawdzić, kurczę, może, może sobie jeszcze po dzisiejszych nagrywkach nagram coś jeszcze wam na przyszły tydzień, e, właśnie związanego chociażby z tym. Dobra, lecimy po grubym starcie dalej. Florek, naprawdę piękna robota.
Ej, Kubek, patrz!
Nie teraz, oglądam anime.
O nie.
Ale na serio, patrz!
O nie, to on.
Dobra, na co mam patrzeć?
Na samolot!
Nie no, no nie, nie, lecimy dalej. <laughs> Nie mogło być gorzej, okej? Polish Sausage? Nie, wydaje mi się, żeby wysłał z oficjalnego profilu.
O, jestem taki wściekły na tatę! Zakochałem się już w kilku dziewczynach, ale z żadną z nich nie mogę iść na randkę, ponieważ tata to ich ojciec! Oj, synku.
Polish Sausage pozdrawiamy, ale lecimy dalej, bo to na pewno nie ty oficjalnie wysłałeś tę animację. Lecimy dalej. Animacja tańca. Okej, wyciszam. Spoko, widzę, że rotoskop prosty zrobiony na podstawie pewnie nagrania. Dużo pracy było w to włożone z pewnością, ale no efekt ładny. Troszkę się trzęsie, ale bardzo ładny rotoskop i trzeba docenić nakład pracy. <laughs> Okej. Okej. To był projekt od Sneaky Stone'a. Są to moje trzy animacje. Pierwsza była robiona kilka lat temu na warsztatach, czyli mianowicie Motora, okej. Druga to dwunastoklatkowiec twojego poradnika, jak rysować Pikachu. Ej, chcę to sprawdzić. Rotoskopia filmiku brata moich trenerów. Okej, spoko. No me mega, mega, mega spoko. Było widać, tego Pikachu chcę zobaczyć, czekaj, ja jestem ciekaw. <laughs> Okej. Coś tu się dzieje faktycznie. No dobra, co, sukcesów życzę. Ten rotoskop naprawdę bardzo ładny, widać nakład pracy. Lecimy dalej. Film niedostępny, niestety, szkoda.
Walter White versus polscy animatorzy. No zaskocz mnie. <laughs> Jak ładnie zrobiony.
You are done here.
Czy to jest dubbing? Dam wam głośniej, bo jest cicho.
Nicholas. What does it mean?
Okej.
You know how I ended my relationship with Juan Bolsa. You might wanna hold off, Gus. However, there's one thing you can do for me so I can spare your life. Now you listen to me carefully, Walt.
<laughs> Okay. Jaki ładny Majki.
I've been observing a certain group of people, a very hermetic one. These are making ten times more money than us. Unfortunately, the competition is quite big, so you will have to try very hard to get on the top of them.
<laughs>
Here is the man known as a barrel boy. He is the man in charge in this business.
Beczkarz, to nieźle. No dobra, tak mocno zajawkowo. Szkoda, bo liczyłem na więcej akcji, gdzieś tam pokazania nas i tak dalej, ale no beczkarz i zajawka tego, że Walter White ma przejąć kontrolę nad nami, czyli e, tymi, którzy wyciągają <laughs> największe korzyści, no nieźle, grubo, grubo, grubo. Fajna przekmina, lecimy dalej.
Na szczęście Wiedźminy są odporni na pioruny.
O kurde, poczekajcie. Maćko pisał, że się teraz posiłkuje grafikami ze stoka, więc prawdopodobnie to wszystko jest kupione. Mam taką szczerą nadzieję. E, wygląda to fenomenalnie.
To palniki?
Jaka jakość, co się dzieje?
Pamiętajcie, że po tym jak wypalicie, to opowiecie wstydliwą historię ze swojego życia, o której wolelibyście nikomu nie mówić.
Okej. Ja będę przeklikiwał z całym szacunkiem, bo wiadomo. Ej, zobaczcie, dobra, są to, tak jak sam wspominałeś w mailu, gotowce już, ale to wygląda naprawdę dobrze. Ja akurat tego nie neguję, zawsze warto sobie kupić jakiś element na stoku, żeby potem wspomóc swój projekt, nie?
Tego
Come on! Powiem tak, coraz lepsza jakość animacji, w sensie serio, już nawet nie będę kombinował, że nie, bo, bo tak, no po prostu tak, to widać. Siemano Łukasz, dzięki, że tak często bywam na odcinkach, tym razem posiłkuję się grafikami ze stoków, mm, aby zaoszczędzić trochę czasu. Zajebista sprawa, no. Mega, mega dobrze, Maćko, ja pozdrawiam cię serdecznie. Mm, nawet nie powiem, że trzymasz poziom, tylko się rozwijasz z każdym odcinkiem, korzystasz z tego, co my jako artyści mamy, czyli z tych właśnie stron, na których można sobie część elementów zakupić i wspomóc się. Fajne, lecimy dalej. <laughs> Proste pikselki, ale bardzo ładne. Dzięki. Tu kolejne. Kurde, czy to jest twoje? Jeżeli tak, to bardzo ładne. Bardzo ładny skok Mario, serio. To też wdechę. Bardzo dużo tych pikseli tu się pojawia. Ej, szacun, tutaj mega dużo pracy również. Poczekajcie. Witaj Prozurze, jestem Keks. Pewnie Szambościek już znasz, no pamiętam, bo Mosiek wysłał swoją cudowną parodię. Natomiast ja wysyłam oryginalny trailer. Szambościek to moja największa kreacja życia. Mam nadzieję, że trailer przypadnie ci do gustu. Pozdrawiam. Czekaj, co? Okej.
Mamy już nowe informacje odnośnie nowej rewolucyjnej infrastruktury, która, no cóż, jak twierdzi szanowny pan prezes lokalnej oczyszczalni ścieków Spłuczka, będzie czymś, co na zawsze odmieni nasze miasto i gminę. Witam pana prezesa. Witam pana prezesa.
Powiem tak.
Witam serdecznie pana, jak i naszych telewidzów.
Wow.
Cóż, planowałem zrobić małą niespodziankę, lecz aktualnie już chyba każdy w mieście mówi o moim skromnym projekcie. <laughs>
No. Troszkę na serwerze słyszałem o tym.
Ej, dobra, zajebiste, szczerze, kek, strasznie ładna jakość tych postaci, tej animacji. Ej, czekam na to. Ja byłem święcie przekonany, że to jest big trolling i że robicie sobie ze mnie jaja, chociaż widziałem, że to się przewijało u nas na Generalu, e, na Prozurakach, na Discordzie, którego was serdecznie zapraszam, wbijajcie linki w opisie. Teraz to już mnie zainteresowałeś, szczerze. Ja myślałem, że ta parodia to jest to, nad czym wszyscy się tak jarają, a tutaj widzę, że jest naprawdę konkretne projekcisko gdzieś w tle na drugich skrzypcach, więc no czekamy, lecimy dalej. Mamy robota od Jakuba z pozdrowieniami od Maginów. Pozdrawiamy również, sprawdźmy to. Okej. U, o, o, mm. Wow. O kurde, to, to Magin was tam rozpieszcza w takim razie. Jeżeli to jest zrobione gdzieś na poradniku od Magina, chyba że zrobiliście to wspólnie i Magin dojebał te animacje efektów specjalnych, wtedy okej, kumam. Jeżeli, no to wygląda jak zrobione przez Magina, okej? Dla wszystkich, którzy nie kumają. Co, co w ogóle za jakość animacji jest? Kurde, na co ja patrzę? Chryste, to tutaj, to ci, którzy nie znają starych animacji stickmanowych i nie wiedzą, kim jest Mikol przez dwa O, ten efekt to jest czysty Mikol, naprawdę. Mój Boże, jakie dobre. To za odcinek dzisiaj, jakieś w ogóle randomowe animacje pojedyncze, a taka jakość. E, pozdrawiam wszystkich serdecznie od Maginów. No Magin wiem, że robi wam te poradniki i on naprawdę jest kocurem. Jeżeli nie wiecie, kim jest Magin, to Magin jest osobą, która robi efekty specjalne zawodowo. Stricte tym się zajmuje w wielkoformatowych animacjach, więc wszystkie zajebiste dymy, pioruny, właśnie ogień i tego typu rzeczy, które widzicie, to prawdopodobnie robota Magina. Nie mówię też, że we wszystkich filmach czy serialach animowanych, ale w części, które widzieliście, z pewnością to się pojawiło. No, powiem wam szczerze, piękna robota. Serio. Ja jestem pod wrażeniem. Znajdźmy jeszcze coś na koniec, na dobitkę, tak żeby się w dobrym stylu pożegnać, więc lecimy z ostatnią animacją. Na koniec mamy od Eryka Bazyla, od studenta, który nie ma czasu, ale chce bardzo wrócić do animowania w piwocie. Zasuwamy. Let's go! Ej, fajne, bo to jest obrysowanie ich, bo są charakterystycznie podzieleni na dwie drużyny, nie?
Your soul tastes so good.
Your soul shall be mine! <laughs> Tego się spodziewałem. Dzięki wam za oglądanie, widzimy się już niedługo w kolejnych odcinkach. Bądźcie na tym kanale. Spodziewajcie się shorta z anime z oczami amongusowymi, bo e, no nie mogę tego odwidzieć teraz, nie? Długi odcinek z anime się pojawi, cieniowanie już jest tak w połowie zrobione, chcę to zrobić konkretniej, więc tyle. Cześć!